Dzień dobry, witam. Dziewczyny, dzisiaj bardzo ważna sprawa. Zmierzymy się dzisiaj z leptynoopornością. Mówię dziewczyny, ponieważ ten problem niestety dotyczy Was bardziej niż nas, mężczyzn. Co nie oznacza, że to Wy tylko macie leptynę. Natomiast dużo więcej jej produkujecie. Chcę Ci dzisiaj na ten temat opowiedzieć i potrzebuję trochę Twojego czasu, potrzebuję Twojej uwagi. Ponieważ temat jest dość skomplikowany, staram się go przełożyć tutaj na części pierwsze, rozłożyć go na czynniki tak, żeby było to zrozumiałe. Ale jest to temat, z którym mam nadzieję już się spotkałeś razem z nami, oglądając moje i uczestnicząc w pro-, projekcie Moje dziewięćdziesiąt dni. Tam rozmawialiśmy o, o leptynie. Natomiast dzisiaj chciałbym powiedzieć dużo więcej na ten temat i odpowiedzieć na bardzo proste pytanie. Dlaczego tyjesz? Właśnie, dzisiaj będziemy rozmawiać o hormonie, który bezpośrednio wpływa na to, że tyjesz. To będzie bardzo ważna informacja, bardzo dużo bardzo ciekawych, mam nadzieję, rzeczy. Będziemy rozmawiać o układzie hormonalnym, który no po prostu jest skomplikowany. Żeby to pojąć, trzeba troszkę czasu, także mam nadzieję, że masz teraz chwilkę. Dzięki za wszystkie paluszki, serduszka i za komentarze, które wysyłasz. Dzięki temu ten film dotrze do wszystkich osób, które tego materiału potrzebują. Natomiast jeszcze warto jedną rzecz zrobić. Naciśnij teraz, podziel się na swojej ściance na Facebooku czy na YouTube, jeśli masz taką możliwość, aby każdy, kto tego potrzebuje, mógł do tego dotrzeć. A zatem co? Uwaga dziewczyny, leptynooporność równa się tyjesz, tak? Będziemy rozmawiać o hormonach. Mamy w, stwierdzonych przez naukowców ponad sto hormonów w naszym organizmie, czyli dość skomplikowana, dość, dość skomplikowany network czy, czy, czy układ, z jakim mamy do czynienia. I to, co jest bardzo ważne zawsze w przypadku hormonów, nie wolno traktować jednego hormonu, nie można leczyć jednego hormonu, trzeba patrzeć się na całość. Tak samo jak i na nasze zdrowie. Warto popatrzeć całościowo. Na szczęście jest coraz więcej lekarzy, dietetyków, którzy patrzą kompleksowo na nasze ciało i starają się pokazać nam, że dietą możemy się uratować. Ponad sto hormonów, niektóre są typowymi hormonami metabolicznymi czy kata-, katalizatorami tycia i tutaj różnimy się między kobietami a mężczyznami. I co mamy tutaj ciekawego na samym początku do przekazania, to otyłość coraz częściej przypisywana jest hormonom. Jeśli cofnęlibyśmy się do dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy to na internecie królowali dietetycy, którzy stosowali pięć posiłków w ciągu dnia, którzy mówili o zbilansowanej diecie, którzy chcieli nas odchudzić poprzez ćwiczenia. Nie znałem wtedy takiego materiału, nie było w języku polskim na internecie.
w którym mówiliśmy, mówi, mówiłby ktoś o insulinie, która odpowiada za ty-, otyłość. Nawet pisaliście do nas w komentarzach, był to materiał w dwa tysiące siedemnastym roku, chyba w sierpniu nakręcony. Pisaliście w komentarzu, Mariusz, po raz pierwszy ktoś powiedział, co faktycznie decyduje o tym, że tyjemy. I tutaj insulina będzie takim wiodącym mechanizmem. Insulinooporność będzie wiodącym mechanizmem rozwijającym niestety otyłość i choroby w twoim ciele. Ale okazuje się, że może być coś wcześniej, coś może być przed insuliną, co może powodować te problemy. Co to jest leptyna? Leptyna to jest hormon, który, uwaga, został odkryty zaledwie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, czyli w miarę e, niedawno. E, i z greckiego nazwę mu nadano leptos, czyli drobny, chudy, szczupły, tak? Ponieważ pragnie, pragnęli naukowcy określić jego funkcję bezpośrednio w nazwie. E, hormon, który po prostu odpowiada za e, otyłość. I tutaj produkcja przede wszystkim powstaje w białej tkance tłuszczowej. Głównie tam powstaje, tam jest produkowany, a pośrednio też w brunatnej tkance tłuszczowej, w komórkach mózgu, wątroby, dnie żołądka, jelicie cienkim. Mamy dwa rodzaje tłuszczu w naszym ciele, tak zwaną tkankę tłuszczową białą, jak również tkankę tłuszczową szarą. Tkanka tłuszczowa biała jest bardziej podskórna, wewnętrzna, natomiast szara jest bardziej brzuszna, że tak powiem. Dużo więcej na ten temat oczywiście opowiemy Wam w przyszłości, ale to nie jest temat dzisiejszego spotkania. Naprawdę sporo jest informacji, także na tym nie będziemy się skupiać. Gdzie jeszcze jest produkowane dużo leptyny? I to jest właśnie ta uwaga, jeśli chodzi o różnicę pomiędzy kobietą a mężczyzną. Łożysko, jajniki, gruczoł sutkowy. Tak? Czyli tutaj dużo więcej powstaje tej leptyny. Kobiety mogą mieć nawet trzy razy więcej niż mężczyźni przy takim samym B M I. Leptyna, uwaga, w ciąży jest największa w ciele kobiety. Dlaczego? Dlatego, że to jest podstawowa funkcja, tak? Podstawowa funkcja, kiedy już jest zapłodnione jajeczko, żeby stworzyć środowisko, żeby dziecko się rozwinęło. Następna rzecz, która jest bardzo ważna, której tutaj nie zapisałem, to leptyna rośnie, kiedy jest dużo estrogenów, a spada, kiedy jest dużo testosteronu. I tutaj mężczyźni produkują dużo więcej testosteronu, kobiety dużo więcej estrogenów i tutaj mamy odpowiedź, jeśli chodzi o ten hormon. Do czego służy leptyna? Nazwana jest hormonem sytości. Przyczynia się do zmniejszania apetytu. Przynajmniej jest jej taka funkcja. Powinna wpływać na redukcję poboru pokarmu w diecie. Powinna. Czyli w momencie, kiedy leptyna się pojawi, powinien pójść sygnał do mózgu, przestajemy jeść. Nie potrzebujemy już więcej. Zwiększenie produkcji ciepła, tak zwana termogeneza, czyli zatrzymanie Pobierania pokarmu, a wytwarzanie ciepła z wewnątrz. Następne, wydzielana jest pulsacyjnie zgodnie z rytmem całodobowym. Również w moje dziewięćdziesiąt dni omawiamy rytm całodobowy. Zresztą jest chyba materiał oddzielny, wkleję go pod spodem. Co to jest rytm całodobowy człowieka? Dlaczego warto ustawić sobie zegarek wewnętrzny do tego rytmu? I tutaj zdrowy człowiek maksymalną leptynę ma między dwunastą w nocy a drugą nad ranem, a minimalną między ósmą a dziewiątą. Poziom wprost proporcjonalny do zawartości tkanki tłuszczowej. Im więcej tkanki tłuszczowej, tym więcej leptyny. Tak jakby to było takie koło zamachowe. Tyjesz i jeszcze bardziej tyjesz. Następne wzrosty obserwowane przy częstej zmianie diety. Dlaczego? Dlatego, że nasze ciało nie lubi diet odchudzających, dlatego to nie działa, dlatego jest efekt jojo. Osoby, które zrzucają kilogramy poprzez redukcję różnego rodzaju e, e, kalorii, niestety po zakończeniu takiej diety e, z powrotem wracają do swojej dawnej wagi, a często tyją jeszcze więcej właśnie przez tą leptynę. Dużo większa produkcja u kobiet związana z budową oraz hormonami płciowymi i ciążą, większe zapotrzebowanie. I teraz to, co jest ważne, aby to zrozumieć, jakie czynniki wpływają na stężenie leptyny we krwi. Jakie czynniki wpływają na stężenie leptyny we krwi? Zwiększają przede wszystkim otyłość, nadmierne jedzenie, wysoki poziom glukozy, podwyższone stężenie insuliny, zwiększone poziomy estrogenów, cytokiny prozapalne. Czyli jeśli mamy takie działanie w naszym organizmie, to wzrośnie nam poziom leptyny we krwi. Jakie zmniejszają? Niska procentowa zawartość tkanki tłuszczowej, jeśli chodzi o nasze ciało. Niskie spożycie energii, czyli węglowodanów. Post, post przerywany, ekspozycja na zimno, wzrost stężenia T cztery oraz T trzy, czyli hormonów naszej tarczycy i zwiększone uwalnianie testosteronu. Także mamy czynniki, które regulują tą leptynę. Już mam nadzieję, że widzisz tutaj jakąś różnicę. Już pewne rzeczy można zauważyć, ale od razu pragnę powiedzieć, że wegańskie keto równa się kontrola leptyny. Ale to jeszcze nie koniec, ponieważ tutaj dużo więcej czynników jeszcze potrzebujemy zrozumieć. A zatem mamy tkankę tłuszczową białą, która jest podskórna, która wyprodukowuje tą leptynę. Uwalnia ją do krwi i leptyna powinna dopłynąć do podwzgórza w momencie, kiedy powinniśmy przestać jeść. I podwzgórze powinno wysłać do nas sygnał, przestań już wkładać do tej buzi. Co się okazuje?
Albo komunikacja w kierunku podwzgórza, albo brak powrotu, czyli informacji zwrotnej do komórek tłuszczowych, żeby nie produkowały już leptyny, powoduje to, że powstaje leptynooporność, tak? To tak w najprostszy sposób, jakby można było to wytłumaczyć. Oczywiście proces jest dużo bardziej skomplikowany, ale to tak jakby Ci powiedzieć, jak to mniej więcej działa. W przypadku hormonów jest to informacja. Ja na przykład zacząłbym mówić teraz po angielsku. Ty nie rozumiesz i możesz nie zadziałać, nie odpowiedzieć dla mnie y, y, na, na, moje, na moją prośbę. A zatem w przypadku, kiedy my się porozumiewamy po polsku, ja przesyłam Ci informację i na przykład proszę Ciebie teraz, wyślij mi paluszek, jeśli te informacje są dla Ciebie wartościowe. Jeśli się z tym zgadzasz, Twoja reakcja będzie taka, że wyślesz mi paluszek, tak? Naciśniesz na swojej komórce. Natomiast brak reakcji z Twojej strony będzie oznaczało, że nie mamy między nami połączenia. Albo w tym kierunku, albo w kierunku powrotnym i dlatego leptyna jest produkowana na potęgę. Czyli jest brak reakcji, nadal, nadal masz uczucie głodu, tak? I im większe otłuszczenie, tym większa oporność, tak? Czyli im więcej mamy tej tkanki tłuszczowej, tym więcej leptyny jest produkowane. To takie w przypadku insuliny, kiedy tej insuliny jest nawet pięć razy więcej u takiego cukrzyka we krwi, tym bardziej jest uszkodzony receptor insuliny w jego komórkach i wtedy nie ma odpowiedzi na y, na przykład y, pewne funkcje, które są w organizmie, a w tym momencie akurat potrzebne, na przykład dostarczenie do komórki jedzenia. Insulina jest niewpuszczona, komórka jest głodna, obumiera albo zamienia się na nowotwór. I teraz zwiększenie uwalniania leptyny nie chroni zatem otyłych przed dalszym tyciem. Czyli tak jak powiedziałem na samym początku, jest to taka efekt śnieżnej kuli. Im więcej tłuszczu, tym więcej tycia, tak? Im więcej mamy w sobie tej, tej, tej leptyny, tym niestety ona gorzej działa. Co się dzieje przez to? Następnym mechanizmem, który się wytwarza, bo naukowcy zaczynają się skłaniać ku temu, że to właśnie leptynooporność była pierwsza, nie insulinooporność, ale jeszcze nie są sto procent jakby zgodni w tej kwestii, wskazują na to, że po leptynooporności pojawi się insulinooporność i, i dyslipidemia, czyli również problemy z cholesterolem. Następnie pojawi się cukrzyca, tak? Bo insulinooporność przejdzie na pewno w, w cukrzycę. Następnie zespół policystycznych jajników i również niedoczynność tarczycy. Także zobacz, mamy cały tutaj skład. Wiele osób, głównie kobiet, niestety na to cierpi. Jakie są objawy? Na co możesz zwrócić uwagę na samym początku, żeby zobaczyć, czy masz leptynooporność? Po pierwsze, wzrost masy ciała. I tutaj zapisałem ciążę, no bo to jest ten jedyny moment, kiedy właśnie ta leptyna jest największa, nie działa na zatrzymanie wagi i wzrostu, ponieważ potrzebujesz niestety wtedy urosnąć, tak? Dlatego tyjecie, dziewczyny, jak jesteście w ciąży, nabieracie tej masy po to, żeby wykarmić dziecko. Później również piersi rosną oczywiście też, także dużo potrzeba tam tłuszczu, żeby wytwarzać mleko. Ale po ciąży ta waga powinna spadać. Jak jest rozchwiana ta leptyna, to niestety to nie funkcjonuje.
Następne to jest duża trudność z redukcją wagi ciała i tkanki tłuszczowej. Niektórzy przechodzą na lepsze odżywianie i mają z tym problemy, żeby zrzucić kilogramy. Są w tym procesie przez kilka tygodni, a nawet miesięcy i nie widać żadnych ich rezultatów, dlatego że leptyna jest rozchwiana całkowicie w organizmie i nie mają mechanizmów, które miałyby pomóc przy spalaniu tkanki tłuszczowej. Następna rzecz, która się pojawi, to jest chroniczne zmęczenie, niski poziom energii. Ja nie mówię tutaj o takim zmęczeniu, że raz wstałaś i nie dasz rady się ruszać, ale takim chronicznym przez dni, tygodnie, miesiące, że po prostu nie ma siły. Wstajesz rano, nie ma siły przez cały dzień, po prostu jesteś wypluta z energii, żeby nie kawa, to nie dociągnęłabyś do następnego dnia. Ciągła chęć podjadania. To jest nie tylko insulinooporność, ale też leptynooporność. Cały czas ciebie ciągnie do jedzenia, łaknienie wysokokalorycznych pokarmów, głównie węglowodanów, ale nie tylko, i trudności z wystąpieniem uczucia sytości poposiłkowej, czyli nie możesz się najeść, a to jeszcze bym coś podjadł, a to jeszcze orzeszka złapię, a to jeszcze złapię jakieś tam słodycze. I tutaj tą leptynooporność świetnie rozwijają nam różnego rodzaju restauracje. Taki posiłek w restauracji składa się z trzech dań. Pierwsze to jest coś zimnego najczęściej, czyli przystawka, która totalnie rozwala nam układ pokarmowy. Układ pokarmowy musi, musi działać dużo szybciej, żeby pokarm pod, podgrzać do temperatury trzydziestu sześciu i sześciu. Następnie wjeżdża olbrzymi posiłek, który spowoduje zabranie nawet do osiemdziesięciu procent energii z całego twojego ciała. Po takim posiłku najczęściej chce się spać, ale żebyś nie zasnął, nie zasnęła, to ktoś ci podaje słodycze, podaje ci deser, podaje ci loda, podaje ci kawę, podaje ci drinka. I taki posiłek jest wzorem na leptynooporność i insulinooporność. Mechanizmy odpowiedzialne za le-, leptynooporność, bo to też jest ważne. Może być pewna gu-, mutacja genu powodująca zmiany, bardzo rzadka, natomiast taka również nie może być wykluczona. Upośledzenie transportu leptyny przez barierę krew-mózg. Tak jak Ci pokazywałem na poprzednim diagramie, leptyna jest wysyłana z komórek tłuszczowych, zatrzymajmy jedzenie, idzie do podwzgórza, ale bariery nie może ta leptyna przekroczyć, ponieważ tam jest bariera ta, y, y, z-, upośledzona. Następne pogorszenie, pogorszenie re-, receptora w po-, podwzgórzu, czyli receptor nie odbiera tej leptyny. Leptyna dostała się już przez tą barierę krew-mózg, natomiast nie doć-, ten receptor, który jest tam po to, żeby wysłać później informacje do naszych, y, działań, żebyśmy przestali jeść, niestety nie działa i zwykła dieta większości Polaków powoduje właśnie ten mechanizm, e, czyli minimum sześćdziesiąt procent węglowodanów. Kopa ziemniaków albo kanapki z chlebem, e, makarony się pojawiły ostatnie dwadzieścia trzydzieści lat, mnóstwo węglowodanów. Mnóstwo węglowodanów złożonych, przetworzonych, które bardzo, ale to bardzo niekorzystnie wpływają na nasze ciało.
W jaki sposób potencjalnie, uwaga, potencjalnie można to poprawić? Dlaczego używam tutaj wyrazu potencjalnie? Ponieważ projekt Odmładzanie na surowo powstał ponad siedem lat, ponad sześć lat temu, prawie siedem lat. I staramy się w tym projekcie od samego początku dać Ci wzór na jedzenie. I wiele osób podąża i gratuluję Wam wszystkim, że tak robicie, ale wiele osób po prostu takimi falami przychodzą, odchodzą i tak dalej, i tak dalej. Także to, co pokażę, to jest tylko potencjalne, bo ten potencjał drzemie w Tobie. To Ty zdecydujesz, czy pozostaniesz w zdrowym stylu życia. Po pierwsze, unikaj przejadania się. osiemdziesiąt procent pełnego żołądka. Jakiej wielkości jest naszej żoło- nasz żołądek? Napiszcie mi w komentarzu. Jak pamiętacie, jakiej wielkości jest nasz żołądek? Dwie garstki, tak, złożone. Jeśli tyle jedzenia zjemy, nawet mniej o dwadzieścia procent, to to będzie wypełnienie naszego żołądka. Jak wygląda Twój talerz? Najdłużej żyjący ludzie w błękitnych strefach, między innymi w Japonii, mają taką zasadę jedzenia do osiemdziesięciu procent wypełnienia swojego żołądka. Następne, codziennie minimum siedem do dziesięciu kubków roślin, w tym warzywa i owoce surowe, przede wszystkim surowe, które zapewnią obniżenie poziomów kalorii, że tak powiem, jak również wpływu na insulinę i leptynę. Następnie przerwy między posiłkami. To, co jest bardzo ważne, podaliśmy Wam wzór jedzenia, jaki jest najlepszy. Przerwa między posiłkami cztery godziny i nie więcej niż dwa posiłki w ciągu dnia. Czyli tak sobie rozplanowujemy dzień z posiłkami, żeby ta przerwa była cztery godziny i nie więcej niż dwa posiłki. I tak zwany post przerywany, który jest najlepszym lekarstwem dla Twojego ciała. To jest tak zwane keto, tak? Post przerywany to jest keto. Post przerywany to jest dieta ketogeniczna. Jeśli ktoś Wam opowiada o diecie ketogenicznej i nie mówi o poście przerywanym szesnaście na osiem, to opowiada Wam bajki. Tak naprawdę post przerywany szesnaście na osiem to jest wtedy, kiedy wytwarzają się nam ketony. I to jest jedzenie, kiedy przez szesnaście godzin nic nie jesz. Kończysz posiłek załóżmy o osiemnastej na cztery pięć godzin przed snem, żeby uspokoiło się trawienie, żebyś poszedł spać i się wyspał. Rano wstajesz i dopiero zjadasz pierwszy posiłek cztery pięć godzin po przebudzeniu. Także zapominamy o śniadaniu, o przekąskach z samego rana i tak dalej, bo to był błędny mit, który został wytworzony, który mój tata cały czas powtarza. Najlepsze, najważniejsze zadanie to pierwsze śniadanie. Bo być może tak, ale dopiero o jedenastej, jeśli wstajesz o godzinie szóstej czy piątej rano. I my taki wzór Tobie proponujemy. Pierwszy posiłek o jedenastej do dwunastej trzydzieści, a drugi posiłek o szesnastej do siedemnastej trzydzieści. To są dwa posiłki w ciągu dnia. Jeśli będziesz w takim rytmie przez resztę swojego życia, to będziesz żył długo i będziesz zdrowa. Także warto się te, do tego zastosować. I to, co jest drugim elementem tak zwanej diety ketogenicznej, które jest bardzo ważne, to ograniczenie węglowodanów złożonych, tak? Złożonych węglowodanów, czyli maksymalnie pięćdziesiąt gram dziennie.
I do tych węglowodanów wliczamy pieczywo, makarony, kasze niestety podnoszą nam też glukozę we krwi, ziemniaki, bo tutaj jest skrobia, to są węglowodany złożone. Następnie mleko i nabiał. Wiele osób nie wie, że to są też węglowodany. To jest laktoza. Tutaj mamy do czynienia z cukrem również złożonym. Soki owocowe ze sklepu. Unikaj ich za wszelką cenę. Jeśli przy okazji raz na jakiś czas wypijesz jakiś tam sok pomarańczowy ze sklepu, to, to jest ok, ale dosłownie raz na rok, że tak powiem, ponieważ tam jest mnóstwo fruktozy i sacharozy. Niestety producenci tych soków dosładzają również te soki. I uwaga, przemysłowa pasza, w której jest bardzo dużo syropu glukozowo-fruktozowego. One również powodują problemy. Temat dość skomplikowany, ale mam nadzieję, że był zrozumiały. Leptyna jest o tyle potrzebna w Twoim ciele, żeby pomóc Ci e, przygotować się do ciąży, jak również wychować, urodzić i wychować zdrowne, zdrowe potomstwo. Natomiast poza ciążą warto tą leptynę regulować. Niestety, w momencie, kiedy mamy przewagę estrogenów w naszym ciele, to niestety tej leptyny będzie więcej, jest dużo więcej wyrzeczeń wówczas po Twojej stronie. Jeśli w przypadku mężczyzn no jest bardzo dużo tego testosteronu, który obniża właśnie produkcję leptyny, ale mężczyźni też mają bebzun, głównie bebzun i właśnie dlatego, że rośnie z tkanki tłuszczowej szarej, a w przypadku kobiet z tkanki tłuszczowej białej. Mam nadzieję, że to było wartościowe. Warto cofnąć się do samego początku, jeśli coś było niezrozumiałe. No i najlepiej zastosować, jeśli to Ci odpowiada i nie chcesz już tyć, chcesz być szczupła przez całe swoje życie, opanować gospodarkę hormonalną, po prostu przejdź na wegańskie keto i w ten sposób uratujesz sobie życie i zdrowie. To tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro.